Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Dzisiaj mam dla was kolejny odcinek z Fortnite'a. Dzisiaj mamy szybki odcinek newsowy. E, jeżeli nie śledzicie aktualnie e, rzeczy w Fortnite, no to e, mam dla was kilka po prostu nowości. Przez to, że były błędy pod koniec stycznia, a dokładniej między dwudziestym siódmym a trzecim lutym, jeżeli w tym czasie graliście, zalogowaliście się do Fortnite'a, to powinniście za darmo dostać e, nowe malowanie do broni. E, do każdej broni malowanie e, związane z walentynkami. E, Możecie też sobie zobaczyć, jak to wygląda u mnie właśnie teraz na e, ekranie. Mm, naprawdę jest ok, jest ruchome, ruszają się tam jakieś serduszka, także spoko, na pewno znajdzie, znajdzie to malowanie swoich fanów. E, oprócz tego mamy też e, nowy fajny sklepik. Dzisiaj, kiedy to nagrywam, dziewiątego lutego, powróciły, powróciły i pojawiły się też nowe skiny do Boba Fetta. Tutaj macie e, ten zestaw wcześniejszy. E, I mamy też Stormtroopera. Naprawdę dla fanów Star Warsów to są super e, na pewno przedmioty. E, pojawiła się nowa kobieca postać, e, Fennec Shand, jak widzicie. Myślę, że skin spoko, nie dla mnie, ale jak najbardziej ok. No i tutaj e, tak, ten futrzak tak zwany z rasy Wookiee. Także no to jest spoko skin, na pewno jest troszeczkę duży, więc pewnie no jest bardziej widoczny niż na przykład model żeński, ale jest naprawdę ok. I do tego mamy też stateczek Fennec. E, z tego co wiem, mam jeden, e, mam jeden wcześniejszy statek ze Star Warsów, Sokół Millennium, jakiś czas temu kupiony. No i te statki zazwyczaj są bardzo duże, także musicie na to zwrócić uwagę. Są ok, ale naprawdę na przykład Sokół Millennium, którego używam, jest po prostu gigantyczny. Już wam go pokazuję, żeby nie było. Boom. Nie dość, że jest błysk na cały ekran, to jeszcze dosłownie pół ekranu jak lecę, ten Sokół Millennium zajmuje ze Star Warsów. Także musicie pamiętać, że często takie skiny typu statki, nie statki są naprawdę duże. Oczywiście jak już jesteśmy tutaj w sprawach sklepikowych, to nie zapomnijcie wpisać sobie mojego kodu twórcy leito kropka p l, żeby mnie wesprzeć jakimiś e, zakupami. No oprócz tego wiadome, e, o, jakieś wiadomości się wyświetliły. Oprócz tego oczywiście mamy też inne skiny, też są pakiety walentynkowe. Naprawdę są ok. Widziałem ten, e, tego skina w grze, jest naprawdę ładny. E, wiem, że tutaj na przykład ten kilof ludzie lubią używać. To jest troszeczkę dla mnie przecenione. dwa tysiące za takiego jakby, no bądź co bądź normalnego skinka, no ale okej, jest coś takiego. Ten kilof jest często używany przez graczy, ponieważ jest e, mały, przez co nie, nie zajmuje dużo ekranu podczas na przykład edycji, bicia kilofem i tak dalej, także tego typu kilofy są często używane. Tak samo tutaj e, ta, ten kij ze Star Warsów też wiem, że jest bardzo pożądany i często używany w jakichś proplaysach czy coś, bo też jest chudziutki, malutki i po prostu dużo ekranu nie, nie zajmuje. Mm, jakieś tam malowania oczywiście związane z walentynkami, wiadomo. I nowy pakiet. Nowy pakiet jest w miarę ok, e, niecałe sześćdziesiąt złotych, ale dostajemy całego skinka.
i misje w grze, e, po, które robimy i możemy razem z tych misji zebrać dwa tysiące V-dolców, więc według mnie jest to spoko pakiecik, także jeżeli ktoś chciał coś kupić, no to ten pakiet jest ok, skin sam w sobie, e, też jest fajny, na pewno jest według mnie lepszy od tego tutaj, e, strażnika Amoru, e, zwykłego różowego. Także no, e, jakbym miał coś wybierać, no to wybrałbym sobie tamten pakiecik. E, Dodatkowo, e, z okazji tutaj, e, N F L, czyli, e, futbolu amerykańskiego, będą dropy na Twitchu. Niestety, e, dropy będą oczywiście odpalone na kilku kanałach, na przykład, e, kanał, e, Aidana, Twitch Rivals, Cypher, P K i tak dalej, i tak dalej. Co jest najgorsze w tych dropach? E, możemy tam zdobyć oczywiście dwa malowania, e, jeden spray i jeden plecaczek na plecy. Plecaczek jest naprawdę spoko, bo jest to taka jakby bardziej agresywna lama, także to jest fajne, ale najgorsze jest to, że dzisiaj podobno mają być te dropy, e, czyli dziewiątego lutego, kiedy to nagrywam, od dwudziestej trzeciej trzydzieści dla Polski, e, do piątej rano. I nie wiem, czy będzie można jakieś restreamy, e, później z tego obejrzeć, zapisy, czy jakoś inaczej to zdobyć, ale no dla Polski to jest tragiczna godzina, bym powiedział. Wszystko by było spoko, jakby trzeba było powiedzmy pół godziny obejrzeć, ale jeżeli chcecie emotkę, czterdzieści pięć minut trzeba oglądać live'a, druga emotka dziewięćdziesiąt, na graffiti, na spray sto trzydzieści pięć minut, e, oglądania takiego streama i jeżeli chcecie najlepszą nagrodę, myślę plecak, no to aż sto siedemdziesiąt pięć minut musimy oglądać streama, no więc to jest naprawdę długo i nie wyobrażam sobie, jeżeli ktoś normalnie na następny dzień wstaje, żeby oglądał od dwudziestej trzeciej trzydzieści, e, sto siedemdziesiąt pięć minut jakiegoś live'a, żeby zdobyć sobie lamę na plecy, plecaczek. No ale to jest coś takiego, będą dropy właśnie na Twitchu, na konkretnych kanałach. E, także jeżeli kogoś to interesuje, no to na pewno, na pewno sobie odpali chociażby kompa na noc i niech się to tam wszystko nabija. E, e, troszeczkę szkoda, że są takie godziny. Ja osobiście chyba nie będę tego, e, tego robić, nie chcę <laughs> odpalać kompa na całą noc, e, ale mam nadzieję, że może, e, jeszcze będzie jakiś sposób na zdobycie tych dropów, może będzie jakaś druga tura czy cokolwiek, zobaczymy. Także ode mnie na dzisiaj byłoby to tyle. E, mam nadzieję, że szybkie newsy Wam się podobały. E, i widzimy się w następnym odcinku, e, z Fortnite'a lub jeszcze z czegoś innego. Nie zapomnijcie, e, wpadać na moje live streamy i inne social media. Wszystkie linki macie pod spodem, e, w opisie. Także trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.